PPK idealnie wpisuje się w naszą filozofię, wpisuje się w naszą kulturę działania. Jesteśmy organizacją, która w swojej strategii, w tym co robi, ma kilka słów i one wszystkie zaczynają się na P. Planeta, przyszłe pokolenia, pracownicy. Nasi pracownicy pracują z nami długo. Mamy średni staż pracy grubo powyżej 10 lat. A co ważniejsze, mamy wielu pracowników, którzy pracują z nami tak długo, że chodzą do swojej emerytury. Budowanie ich przyszłości właśnie na emeryturę jest idealnym dla nas rozwiązaniem i PPK świetnie się w to wpisuje. Tak, oczywiście, że korzystaliśmy. Myślę, to było co prawda 4 lata temu, ale myślę, że nie bardzo się pomylę, jeśli powiem, że skorzystaliśmy z pełnego wachlarza oferty, która pojawiła się wówczas i od państwa, i od naszego partnera. Muszę też powiedzieć, że wybór Generali też był podyktowany tym, że z dużym dozą prawdopodobieństwa po pierwszych spotkaniach mieliśmy przekonanie, że będziemy mieć duże wsparcie. Skorzystaliśmy z tego. Myślę, że te 50 ponad procent partycypacji naszych pracowników PPK oznacza, że wszyscy wspólnie zrobiliśmy dobrą robotę. Sądzę, że nie będę tutaj bardzo oryginalny. Myślę, że największe wyzwania to były często jednak indywidualne rozmowy, kiedy przychodzili pracownicy z dosyć mocnymi opiniami na temat tego programu. To nie były często pozytywne opinie, prawdopodobnie troszeczkę nakreślone jakimiś wcześniejszymi słabymi doświadczeniami z instytucjami finansowymi, czy też trochę szukaniem analogii z OFE. No i ponieważ jesteśmy firmą, która jest bardzo tolerancyjna i z szacunkiem słucha i daje przestrzeń do takich opinii, po prostu rozmawialiśmy. I mogę tylko powtórzyć, te rozmowy, nie jesteśmy doradcami, więc nie mogliśmy doradzać, ale te rozmowy często kończyły się takim znakiem zapytania, aha, czyli może jest inaczej niż myślę, i ostatecznie takim rezultatem, jaki dzisiaj mamy, czyli ponad 50% załogi, która bierze udział w PPK.